Dla firm inwestujących w nowe technologie oraz chcących przygotować się do wdrażania nowych produktów, Ministerstwo Finansów przygotowało trzy rozwiązania. Pierwszą nowością jest możliwość symultanicznego korzystania z ulg już teraz dostępnych, czyli z ulgi badawczo-rozwojowej oraz z ulgi I P BOX. Drugim narzędziem jest ulga na prototyp. Mamy świadomość, że wyprodukowanie prototypu, nawet bazującego na już przygotowanych projektach, jest czynnością bardzo kosztowną, związaną z dużymi wydatkami, ponieważ jedną rzeczą jest samo wyprodukowanie prototypu, czyli tak zwana próbna produkcja, odpowiednie nastrojenie i przygotowanie parku maszynowego, ale przede wszystkim tego rodzaju prototyp musi być przetestowany, muszą być przygotowywane jego kolejne wersje rozwojowe i na koniec również po przygotowaniu jego ostatecznej wersji konieczne są pewne działania marketingowe, które określą, czy to już jest ten moment i ten czas na to, żeby prototyp przenosić do produkcji na masową skalę i żeby po prostu pojawił się na rynku. Tego rodzaju wydatki są często bardzo dużym obciążeniem dla przedsiębiorców i bardzo zależy nam na tym, żeby dobre pomysły, dobre pomysły na nowe polskie produkty nie trafiały po prostu do szuflady tylko i wyłącznie z powodu braku finansowania. Dlatego Ministerstwo Finansów wychodzi z propozycją ulgi, która zmniejszy ten koszt po stronie przedsiębiorców. Będzie to ulga na prototyp. Szczególne wydatki związane z przygotowaniem prototypu, z jego testowaniem oraz z działaniami marketingowymi dotyczącymi podjęcia decyzji o wdrożeniu prototypu do produkcji będą mogły zostać uwzględnione w kosztach uzyskania przychodu w więcej niż stu procentach. Na każdą złotówkę wydaną na przygotowanie, opracowanie prototypu oraz przygotowanie go do wdrożenia do produkcji od podstawy opodatkowania będzie można odjąć złoty trzydzieści. W przyszłym roku wejdą w życie przepisy dotyczące ulgi na robotyzację. Będzie to szczególne rozwiązanie, które ułatwi przedsiębiorcy zakup robota przemysłowego, czyli robota naśladującego ruch ręki człowieka. Koszty, które będzie można wliczyć do podstawy opodatkowania, czyli ulga, dotyczyć będzie nie tylko samego kosztu nabycia robota, ale również kosztu jego instalacji, kosztu potrzebnego do korzystania z niego oprogramowania oraz przede wszystkim kosztu przeszkolenia pracowników do korzystania z tego narzędzia. Robotyzacja jest odpowiedzią na zgłaszany nam przez przedsiębiorców problem z dostępem do siły roboczej, który był szczególnie dużym problemem właśnie teraz w okresie covidowym, w czasie zamknięcia granic. Również i teraz w czasie popandemicznym bezrobocie w Polsce jest na rekordowo niskim poziomie i przedsiębiorcy muszą szukać narzędzi usprawniania produkcji, zwiększania jej produktywności. Pamiętajmy, Polska jest krajem o jednym z najniższych współczynników robotyzacji w regionie. Jesteśmy daleko nie tylko za Niemcami, gdzie na dziesięć tysięcy pracowników zatrudnionych w przemyśle jest aż osiem razy więcej robotów przemysłowych, przy pomocy których oni działają, Ale również jesteśmy bardzo daleko za Czechami czy Słowacją, gdzie tych robotów jest aż czterokrotnie więcej niż w Polsce. Dlatego bardzo zależy nam na tym, aby ta dość trudna i kosztowna inwestycja po stronie przedsiębiorcy, inwestycja w nową technologię, w robota przemysłowego była po prostu dla polskiego biznesu tańsza.